Problemem tego rządu jest i ministra Błaszczaka rozdźwięk między propagandą a faktami. Mówi się o trzystutysięcznej armii, tymczasem mamy rekordowe odejścia żołnierzy zawodowych i żołnierzy służby terytorialnej.
A dlaczego oni odchodzą?
Mówią, no trzeba by się zastanowić nad przyczynami i to jest bardzo poważna sprawa, natomiast minister Błaszczak w najlepsze tłumaczy, że więcej przychodzi, no to się nie ma czym przejmować.
Niż odchodzi.
No, no ale przecież no, każde dziecko wie, że żołnierz służący dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat to nie jest żołnierz, który służy tydzień, tak? Więc ja proponowałem, żeby o takich sprawach dyskutować wspólnie, starać się je rozwiązać w ramach Komisji Obrony, szukać jakichś nowych pomysłów, bo okazuje się, że no, zachęty finansowe to nie wszystko, no ale wchodzi to zawsze w taki atak. Problemem jest też oczywiście to, że po dwa tysiące piętnastym roku zahamowano modernizację i najpierw to były, mówiąc oględnie, szaleństwa ministra Macierewicza, który wszystko zablokował, zahamował, a potem taki ostrożny dryf ministra Błaszczaka i dopiero po dwudziestego czwartego lutego wszystko bardzo mocno przyspieszyło. No i teraz mamy taki festiwal rozmaitych zapowiedzi. Kupujemy bardzo szybko, bardzo drogo. Nie jest to pewne, czy z namysłem, nie jest to pewne, czy wojsko tutaj ma w tym jakiś udział. Nie widzę szefa sztabu generalnego przy ministrze przy ogłaszaniu tych kolejnych zakupów. No i polski przemysł obronny poddany no, ogromnej tutaj próbie negatywnie przez ostatnie lata. Siedem zarządów w P G Z-cie, jacyś akwaryści, nominaci z chórów, tak? Znaczy tutaj to upartyjnienie sięgnęło bardzo daleko. No i ten przemysł obronny, no, który jest dość konsekwentnie pomijany aż do takiego kulminacyjnego punktu, to znaczy decyzji, że jeden z nielicznych programów, którymi Polska się może pochwalić, mówię o programie Regina, czyli armatohaubica Krab, sprawdzona w Ukrainie, no będzie zastąpiona koreańskim produktem w Polsce.